Dziewięć i pół to jest numeracja, która podkreśla wyjątkowość tej edycji Nakręconych, mianowicie jest ta edycja swego rodzaju pomostem pomiędzy edycją dziewiątą, czyli ostatnią, a edycją najbliższą, przyszłoroczną, dziesiątą jubileuszową. Dziewięć i pół właśnie dlatego, że jest to dla nas pewnego rodzaju eksperyment, próba włączenia grupy, która do tej pory przy Nakręconych była pomijana, czyli uczniów szkół. Chcemy, żeby nasz festiwal, czyli Nakręceni, oddziaływał nie tylko dla, na widzów zainteresowanych kinem niezależnym, kinem offowym, ale również, żeby do tego festiwalu włączyli się młodzi twórcy, którzy mogliby dzięki kontaktowi z twórcami nadsyłającymi swoje filmy z całej Polski poszerzyć swoje horyzonty, rozwinąć się pod względem twórczym i przede wszystkim zarazić pasją twórczą i filmową. Chodzi nam właśnie o to, żeby podczas dziesiątej jubileuszowej edycji nastąpiła jak najszersza, jak najgłębsza interakcja pomiędzy młodymi ludźmi ze szkół zainteresowanymi twórczością filmową i właśnie pasjonatami, którzy zajmują się filmem już od dawna. To jest, tak jak mówiłem, edycja taka przejściowa, swego rodzaju eksperyment. Chodzi nam o wypracowanie formuły współpracy między nami, czyli Miejskim Centrum Kultury, a, a szkołami, które to zgłaszają te filmy i uczniami tych szkół. Więc chcemy się skupić właśnie na, w tym roku na, na tej współpracy, na znalezieniu jakiejś platformy porozumienia właśnie z młodymi twórcami, po to, żeby podczas dziesiątej jubileuszowej edycji ta współpraca przebiegła bez żadnych wątpliwości poprawnie i żeby faktycznie młodzi twórcy jak najwięcej zyskali na udziale w tym dziesiątym Festiwalu Filmowym Nakręceni i na kontakcie właśnie z doświadczonymi twórcami. Organizacyjnie wygląda to tak, że filmy przyjmujemy do czternastego kwietnia, ale ponieważ jak dotąd nie mamy żadnych zgłoszeń, a w regulaminie mamy zapis, że w wyjątkowych sytuacjach będzie można ten termin przedłużyć, czyli w sytuacji, kiedy tych filmów nadesłanych ze szkół będzie wyjątkowo mało. Tak więc zachęcam do tego, aby nie zrażać się bliskością terminu, żeby te filmy realizować i nadsyłać do nas. Tym bardziej, że my takich młodych twórców zainteresowanych stworzeniem swojego filmu, obejrzeniem go na kinowym ekranie i porozmawianiem na jego temat z naszym profesjonalnym jury, jesteśmy w stanie wesprzeć pod różnymi względami, pod względem merytorycznym chociażby. Podzielimy się wiedzą, jak przystąpić do realizacji filmu, jak skonstruować scenariusz, jak zająć się tworzeniem zdjęć. Warto obserwować naszą stronę internetową, informacje na Facebooku o festiwalu i oczywiście kontaktować się z nami.